Cześć! Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale w kolejnym unboxingu, a w zasadzie unfoilingu tomu kolekcji Bohaterowie i Złoczyńcy DC od wydawnictwa Hachette. Tym razem mamy to Widmowa Strefa, nie ma tutaj podtytułu Superman, mimo że to najprawdopodobniej będzie dotyczyło ostatniego syna planety Krypton. Dobra, tutaj jeszcze mamy z tyłu podane zeszyty, które zawiera tom, czyli Widmowa Strefa, Phantom Zone 1-4 i DC Comics Presents. To jest zeszyt tom w zasadzie 94. Komiks nie wydaje się jakoś specjalnie gruby. Przystąpmy do odfoliowania tego komiksu. Standardowo pewnie się będę z tym bardzo męczył. O, może nie. To wygląda na komiks zdecydowanie starszy. Tym bardziej, że tutaj mamy Gene'a Colana, którego kojarzę właśnie z takich bardzo starych tytułów. Podejrzewam, że akcja dzieje się jeszcze przed kryzysem na nieskończonych ziemiach. Zaraz się przekonamy. Dobra, wyrzućmy folię i sobie zobaczmy. Klasyczna, bardzo fajna wkładka. Widmowa strefa. 1982 rok. Zdecydowanie przed kryzysem na nieskończonych ziemiach. I DC Comics Presents już bliżej kryzysu, ale i późniejsza historia. W 156 stronie zaczynają się stopki redakcyjne, więc ewidentnie jest to chudszy tom. Pewnie będzie miał około 160-170 stron. Wstęp i noty o twórcach klasyczne. No i możemy sobie patrzeć na bardzo takie klasyczne rysunki, bym powiedział. Ale to może faktycznie powinno być, może ten podtytuł Superman nie jest konieczny, bo... A nie, Superman Presents The Phantom Zone, więc mogłoby tak być. Superman przedstawia strefa widmo. Ale to wygląda, jakby się działo na Kryptonie. Albo coś z tym deseń. Tutaj mamy Supergirl. Latając... O! Jest i Wonder Woman. Aż czekając. O, i Batman. To ciekawe. No troszeczkę już wygląda. To jest chyba Perry White. To jest, ojej, skrzypi ten komiks. Przejdźmy, zobaczmy jeszcze sobie tego. Nie, to jest Phantom Zone i to jest DC Comics Presents. Dobra, i zobaczmy, jak wygląda. To już też klasyczny komiks i mamy dodatki. No, parę stron jest i mamy, co nam zapowiadają. Zapowiadają Ligę Sprawiedliwości Kryzys na Nowej Genesis, na Nowej Genezie, Jerry'ego Conwaya, George'a Pereza i Diego Dicka Dillina, a także Saga Pokoleń Infinity Inc. Roya Thomasa i Jerry'ego Ordwaya. I teraz tak, najprawdopodobniej Sylwek nie będzie nagrywał recenzji tego komiksu, więc pytanie, czy mam go nagrać samodzielnie, czy wy jesteście tym zainteresowani. I napiszcie mi w komentarzach. A jeżeli chodzi o to, co jeszcze mam, to wypożyczyłem sobie dzisiaj znowu w czerni Daredevil. To jest tom trzeci, ostatni z serii. Oczywiście Biblioteka Główna Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej. Bardzo grube tomiszcze. Możemy sobie kilka kadrów obejrzeć. Bardzo mnie ciekawią. O, a tam był chyba Fisk na stole operacyjnym. To na pewno będzie recenzowane na kanale, bo poprzednie dwa tomy są. Grube tomiszcze. Kto tutaj oprócz Charlesa Soula odpowiada za ten album? Stefano Landini, Mike Henderson, Ron Garney i Phil Noto. Matt Milla. Kolory. Phil Noto też odpowiadał za kolory. No dobra. Trzy trady według opisu, jak tu widzę, bo tak jeszcze mi mignęło. Zerknijmy sobie. Mayor Fisk, Mayor Murdock i Death of Daredevil. I to będzie fajne chyba nawiązanie do serialu, czy będzie korespondowało z serialem Daredevil Odrodzony, czyli tam Born Again, który jest obecnie nadawany na platformie Disney+. Dobra. Dziękuję za uwagę. Napiszcie mi, co sądzicie, o czym chcecie posłuchać moich wrażeń na temat strefy widmo, czy widmowej strefy. Ja się z wami żegnam. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.